Hejka wszystkim, ja jestem Wiktoria i dzisiaj zapraszam Was do filmiku, w którym pokażę Wam takie moje rzymskie imperium książek. Jeżeli nie wiecie, o co dokładnie chodzi z rzymskim imperium, to jest teraz taki trend w bookmediach. Ja go głównie widziałam na BookTubie, ale jest też na BookToku trochę. I właśnie w tym trendzie chodzi o to, że pytano się mężczyzn Rzymian, jak często myślą o Imperium Rzymskim. No i się okazało, że stosunkowo bardzo często o nim myślą. I właśnie książkowe Rzymskie Imperium to, jest, to są takie książki, o których ja po prostu bardzo często myślę, bardzo często wracam do nich myślami. Niekoniecznie są to wszystkie książki, które były pięć na pięć, tylko po prostu książki, które w jakiś sposób swoją fabułą tak mnie kiedyś zaintrygowały, że po prostu często o nich myślę i wracam do tych książek myślami. Jeszcze zanim zaczniemy, bardzo Was zachęcam do tego, żebyście zasubskrybowali mój kanał wraz z dzwoneczkiem, żeby być ze wszystkim na bieżąco, żebyście zostawili łapkę w górę i napisali jakiś komentarz, będę bardzo wdzięczna. No i możemy już przechodzić do pierwszych książek. Kolejność nie ma tutaj absolutnie żadnego znaczenia, po prostu lecę sobie tutaj takim moim stosikiem, który jest przygotowany. No i pierwszą książką jest Winterflower. Ja Winterflower czytałam dosyć jakiś czas już dawny temu. <laughs> Nawet mam kilka znaczników w tej książce, możecie zauważyć. Mi się Winterflower niesamowicie dobrze czytało i bardzo mi się ono podobało. Była to chyba pierwsza książka Julii Brylewskiej, po którą ja sięgnęłam. No i się w niej zakochałam po prostu, zakochałam się w, niej, w jej piórze i tak dalej. No a do fabuły bardzo często wracam, dlatego że w ogóle, jakby nie patrzeć, było to takie moje pierwsze, moja pierwsza styczność z fantastyką, bo mamy tutaj do czynienia z bohaterką. Destiny ma taką umiejętność, która jest dosyć niezwykła, ponieważ widzi duchy. Widzi duchy zmarłych osób i nawet jakby może się z nimi porozumiewać, rozmawiać. Ma też przyjaciółkę swoją, która jest właśnie duchem chyba tam siedmioletniej dziewczynki, z którą się przyjaźni i kurczę, no przez to też Destiny jest odrzucona przez rówieśników, mają ją za dziwaczkę. No ale w każdym bądź razie właśnie tutaj była moja pierwsza styczność z fantastyką, bo ja ogólnie fantastyki nie czytam. No a tutaj mamy właśnie ten taki wątek z yy, porozumiewaniem się z duchami i to było mega intrygujące, przez to właśnie bardzo często wracam do tej książki. W ogóle jeżeli znacie takie książki, które mają taki fajny wątek właśnie tak jak tutaj, taki, taki bardzo lekki wątek z fantastyką, to yy, bardzo chętnie sobie poczytam, możecie mi podawać tytuły w komentarzach, bo mm, chciałabym się bardziej przekonać do fantastyki, ale taka stricte fantastyka, gdzie są smoki i tak dalej, to chyba jeszcze nie bardzo do mnie przemawia.
Więc możecie mi dać jakieś właśnie polecajki z fantastyką dla początkujących. No więc pierwszą książką jest Winterflower. Ja w ogóle Wam bardzo polecam Winterflower, jeżeli nie czytaliście i, yy, i lecimy dalej. Nie ukrywam, że kolejna książka, którą Wam tutaj pokażę, jest dla troszeczkę starszych czytelników. Yy, I jest to w ogóle książka, która od jakiegoś czasu długiego, od ponad roku, jest w moim top pięć i jeszcze nie spadła z tego. I jest to The First Devil, książka jednej z moich ukochanych autorek, Zuzanny Kulik. Ja jej książki uwielbiam, tutaj też mam trochę znaczników. No ta książka jednak już jest osiemnaście plus i to zdecydowanie. Mamy tutaj główną bohaterkę Elenę. Tak, Elenę, która wraz z mamą przeprowadza się bodajże do partnera jej mamy nowego, który ma też syna. No i z tym też zmienia szkołę, no i po prostu... Um, w tej szkole jest też taki gang, yy, <laughs> że tak powiem, yy, chłopaków, którzy no nie są zbyt ciekawi. No i Elena, nie chcąc bardzo, ale niestety właśnie trafia w ich, yy, jest ich obiektem zainteresowania. Ale na szczęście w nieszczęściu, tak to można nazwać, yy, jednym z tych chłopaków jest właśnie yy, syn yy, partnera jej mamy, z którym ona teraz mieszka, więc yy, no mamy tutaj Enemies to Lovers. Mamy tutaj fake dating, także jeżeli lubicie, to, to ja Wam bardzo serdecznie polecam, tylko pamiętajcie, że książka jest osiemnaście plus. Trzecia książka, do której bardzo często wracam myślami, jest to książka, która w sumie bardzo mi się również kojarzy z moimi początkami na bookmediach i w ogóle z początkami czytelniczymi, takimi na nowo, bo ja czytałam dawno temu, potem przestałam. Jest to książka Jeszcze raz zaufaj. Ja tą książkę czytałam, oj, dawno temu, <laughs> bardzo dawno temu. Mm. Ponad rok temu. Nawet nie wiem, czy jakoś to nie było po premierze niedawno. Właśnie od tej książki też się zakochałam w twórczości Aleksandry. Na ten moment mam wszystkie jej książki, które wydała. Jeszcze raz zaufaj, mamy fajne wątki, fajne motywy właśnie. Mamy tutaj ataki paniki, mamy tutaj ucieczkę przed przeszłością. No oczywiście mamy tutaj wątek romantyczny, który jest moim ulubionym. No ale no, książka jest mega urocza, ale też no właśnie porusza bardzo istotne, takie ważne tematy i dla niektórych bardzo trudne, bo mamy też tutaj alkoholizm. Mam podpis, mogę się pochwalić. No, wracam do tej książki bardzo często myślami, pewnie głównie dlatego, że jest ona jednak z początków moich y, kroków na bookmediach, bo to właśnie, to była w zasadzie jedna z pierwszych książek, jakie ja kupiłam, więc to w ogóle jest hit. No i co, jeszcze raz zaufaj, ja Wam bardzo polecam. No i lecimy dalej. Kolejną mamy trylogię. Trylogię, którą ja kupiłam bardzo dawno temu, ale stosunkowo w sumie niedawno ją zakończyłam, bo niedawno przeczytałam ostatni tom.
I jest to trylogia Lato. Trylogia Lato, którą ja w ogóle Wam polecam, tak mniej więcej już nawet jedenaście dwanaście plus. Te książki są świetne. Ja myślałam, że ja może będę na nie za stara, <laughs> że po prostu będzie mi się je źle czytało, bo no jednak nie jest to do końca wiek docelowy, mój wiek do tych książek. I bałam się, że nie będą dla mnie, ale słuchajcie, to są naprawdę jedne z lepszych książek, jakie ja czytałam. Bardzo przyjemnie mi się je czytało, bardzo się płynęło przez fabułę. Tej, tego tekstu nie ma też tak dużo na stronie, zobaczcie, ona ma dosyć taki fajny, przyjemny dla oka druk. Ja tak naprawdę jedną książkę miałam na jeden dzień, bo one mają około trzysta stron, ale po prostu przez nie się tak płynie, to jest tak świetnie napisane, że ja się totalnie zakochałam w tej trylogii. I ja bardzo często do niej wracam myślami, głównie też dlatego, że oglądam, oglądałam, bo teraz czekam na kolejny sezon, serial <clears throat> właśnie tego lata stałam się piękna. I ja po prostu zakochałam się w tych, auto, w tych bohaterach, zakochałam się w tej historii, uwielbiam do niej wracać i bardzo często o niej myślę i myślę, że też jak będą już wakacje i będzie taki klimacik, to zrobię sobie reread tej trylogii, bo no mówię, bardzo, bardzo mi się ona spodobała i chciałabym też sobie pozaznaczać jakieś fragmenty, bo wcześniej tego nie zrobiłam, są puściutkie i, i no, więc słuchajcie, jeżeli jesteście jedenaście dwanaście plus, to ja Was zachęcam, fajne książki nawet, żeby zacząć swoją przygodę z książkami. No i w ogóle też fajne książki, jeszcze jak za niedługo będą wakacje, to w ogóle będzie totalny klimacik, nawet żeby sobie wziąć czy to w podróż, czy, czy gdzieś jak będziecie na wyjeździe, czy nawet w domku sobie poczytać. Mega, mega fajne książki i bardzo przyjemna trylogia. Następnie mamy książki, których chyba nie mogło tutaj zabraknąć. Jeżeli mnie oglądacie już jakiś czas, to wiecie raczej, co ja tutaj teraz pokażę. No, są to książki, do których ja chyba najczęściej wracam myślami. Są one na podium wraz z innymi książkami, o których Wam zaraz powiem. No ale to jest naprawdę hit. Ja sięgając po tą książkę, po pierwszą część, nie sądziłam, że ona mnie aż tak wciągnie, a wciągnęła mnie niesamowicie i jest to Dreadful, słuchajcie. Za niedługo w ogóle wychodzi trzeci tom w lutym, dwudziestego ósmego lutego. Na ten, mom- na, na ten moment mamy dwa tomy, ja mam dwa tomy zaznaczone, drugi mam nawet zaanotowany, pokazywałam Wam to już gdzieś, ale o, mogę Wam pokazać przykładowo. Ja nie umiem adnotować, ja nie umiem adnotować, więc to, to wygląda tak. No ale co, Dreadful jest po prostu hitem. Ja naprawdę się nie spodziewałam, że te książki ja tak pokocham, bo to po prostu jest niemożliwe. W ogóle y, fajne jest to, że to są młodzieżówki, ale one mają taki fajny wątek kryminalny, który y, właśnie jeszcze bardziej podkręca to, że się bardziej jakby wciągamy w tą fabułę, bo jednak mamy taki wątek, że wiecie, y, tu ktoś zabił, tu musimy się tak, wiecie, trochę domyślać, prowadzimy takie swoje własne śledztwo w głowie. No, mi się to niesamowicie podobało. No ja pokochałam Dreadful całym, całym sercem moim. W ogóle mogę Wam coś opowiedzieć, bo w sumie to już chyba mogę o tym mówić. W zasadzie to chyba wcześniej też mogłam, ale teraz już jakby tak na pewno mogę o tym mówić, chyba. <laughs> Ja próbowałam, starałam się, bo chciałam bardzo objąć moim patronatem trzeci tom Dreadful i no ja <laughs> przez długi czas pisałam do wydawnictwa. Na początku byłam jakby... Oni jeszcze wcześniej nie prowadzili naborów, ani nie szukali patronów, więc byłam na takiej liście, że będą o mnie pamiętali, jeżeli będzie ten nabór. Ja się dużo <laughs> razy przypominałam. No, bardzo walczyłam o ten patronat, niesamowicie bardzo, bo kocham po prostu, naprawdę kocham tę historię całym sercem i to by było chyba największe moje osiągnięcie do tej pory. No ale na początku stycznia dostałam pierwszego maila z odmową niestety. No napisało mi wydawnictwo, że no niestety nie mogą mi dać tego patronatu. Ja później jeszcze napisałam jednego maila i się starałam bardzo, bo no mówię, niesamowicie mi zależało na tym patronacie, no ale dostałam później już taką ostateczną odmowę, po której już nawet nie dyskutowałam właśnie z, z takim argumentem, że no mam za małe zasięgi. Ja mam na ten temat bardzo mieszane uczucia, nie chcę ich mówić na głos, ale po prostu chcę Wam tutaj tą historią powiedzieć o tym, że słuchajcie, nawet jeżeli się nie uda, to i tak się nie poddawajcie. <laughs> Ja jak dostałam tego maila z odmową, to mi było tak smutno, w ogóle jakby Maciek, mój chłopak, mnie pocieszał, bo było mi strasznie przykro. No ale co, uznałam, że to jest w sumie takie dla mnie trochę motywujące, bo miałam wtedy takiego powera, że kurczę, chcę jak najwięcej zrobić, żeby kurczę, żeby pokazać, że, że umiem, że mogę. Więc to było dla mnie bardzo motywujące. No ale nie ukrywam, że było mi bardzo przykro i no niestety nie jestem patronką i nie będę patronką trzeciego tomu Dreadful, ale tak czy siak historia jest bardzo głęboko w moim sercu i, i, i kocham ją bardzo i na pewno przeczytam trzeci tom i nie mogę się go już doczekać, bo jeszcze tylko miesiąc i już będzie. Jest to już przedostatnia książka i jest to Summer Love, książka, którą przeczytałam stosunkowo niedawno, bo tak naprawdę ją przeczytałam w grudniu. Tak, na sam koniec grudnia, na samą końcóweczkę trzydziestego pierwszego grudnia ją skończyłam. I mi się ona bardzo podobała po prostu. Ja Summer Love czytałam bardzo dawno temu na Wattpadzie. Ona chyba była na Wattpadzie z dziesięć lat temu. Chyba, nie pamiętam. I ja ją czytałam bardzo dawno temu na Wattpadzie i mi się niesamowicie spodobała. Mamy tutaj y, fajny taki y, właśnie motyw tego, że są wakacje, jest grupka przyjaciół, to jest mega komfort. Mm, no i y, główna bohaterka Summer, no tak, to ma sens, wyjeżdża na wakacje do swojej cioci i do kuzynów, ma, ma dwóch kuzynów i właśnie spędza z nimi dużo czasu w te wakacje, poznaje też ich znajomych i tak to wygląda sobie taką wspólnie paczką razem, robią jakieś mega odwalone rzeczy, pojechane. I to jest mega ciekawe. No końcówka wiadomo, łamie serce, po prostu łamie serce, ale nie mogę Wam powiedzieć, co tam się dzieje. To jest książka właśnie Wyciskacz łez. Także wa- bardzo Wam polecam. Ona, o, piętnaście plus jest, więc wiecie już. Chociaż nawet myślę, że czternaście plus by było ok, ale nie kwestionuję tego, co napisało wydawnictwo. piętnaście plus. <laughs> E, więc jeżeli szukacie jakiejś fajnej książki, ja ją czytałam w zimie, mi się świetnie czytało. Myślę, że w lato miałaby jakiś taki swój klimacik, ale e, czemu nie możecie ją przeczytać nawet teraz? <laughs> Ostatnia książka, w zasadzie książki, które po prostu niezaple- niezaprzeczalnie są moim Imperium Rzymskim i to jest po prostu hit hitów i właśnie te książki są na podium z Dreadful. E, nie wiem, czy kiedykolwiek z niego zejdą, bo te książki są dla mnie po prostu bardzo wyjątkowe i wiele dla mnie znaczą i jest to trylogia Flawless. A ostatnio nagrywałam TikToka i mówiłam tam flawsy, a ktoś mi napisał w komentarzu, że się mówi flowsy, czy jakoś tak, a ja tak... Albo flausy, a ja tak, Boże, dobra, nieważne. E, ja mówię flawsy. <laughs> E, trylogia Flawless. Po prostu to jest hit. Ta książka na zawsze będzie, te książki na zawsze będą w moim sercu i to bardzo głęboko, dlatego że e, ja od tych książek zaczęłam swoją przygodę z czytaniem e, i te książki są dla mnie po prostu bardzo, bardzo ważne. E, Ja dzięki nim pokochałam czytanie na nowo i dzięki nim właśnie tutaj teraz jestem, więc e, nie miałabym serca dawać ich... O matko! Co tu się wydarzyło? Więc nawet nie miałabym serca dawać ich gdzieś indziej. Po prostu kocham je, nie, nie, to jest po prostu, nie da się po prostu powiedzieć, jak bardzo ja je kocham, bo kocham je bardziej niż sobie wyobrażacie. W każdym bądź razie, mm, myślę, że większość z, nas, z Was może już znać tą historię, bo nie ukrywam, miała ona wielki szum w bookmediach. No i co? Jestem niesamowicie wdzięczna im, że na nie trafiłam i kocham je bardzo. I nie wiem, co mam powiedzieć. Mogę Wam w gratisie pokazać jakieś grafiki. Słuchajcie. Piękne. Mam nadzieję, że kadr jest całkiem podobny, ale wywaliło mi na chwilę nagranie, więc yy, musiałam po prostu jeszcze raz to poustawiać. Przerwało mi nagranie, nieważne. Yy, ale to była ostatnia, ostatnie książki, z którymi tutaj do Was przyszłam i które są moim Imperium Rzymskim. E, Możecie mi oczywiście dać znać w komentarzach, jakie są e, Wasze książki w Imperium Rzymskim, do których bardzo często wracacie myślami, bo jestem bardzo ciekawa. E, Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapki w górę, e, żeby subskrybować kanał wraz z dzwoneczkiem. Ja mam nadzieję, że Wam się podobało. No i widzimy się niedługo.